Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście lecimy z Ligą Mistrzów, oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Informacja, słuchajcie, na dzisiaj jest też taka, że Betfan zmienił i ulepszył swoją promocję powitalną, bo można było zgarnąć czterysta złotych na grę dodatkowo w poprzedniej promocji. Teraz można zgarnąć sześćset złotych na grę dodatkowo, więc osoby, które wstrzymywały się z założeniem konta, mogą być zadowolone. O promocji powitalnej i o tym, jak przytulić sześćset złotych na grę od Betfana, powiem zaraz nieco więcej. Odpalimy sobie konkursy i oczywiście przejdziemy do kuponów, więc tutaj jeżeli ktoś chciałby sobie skorzystać z promocji powitalnej w Betfan, to teraz warto wysłuchać. Słuchajcie, oczywiście konieczne jest założenie konta w Betfanie, legalnie działające w Polsce bukmacher, z linku, który jak zawsze zostawiam Wam w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie klikniesz w ten link, który jest w pierwszym komentarzu, zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta trzeba zaakceptować zgody marketingowe, zweryfikować sobie konto gracza, można od razu, chociaż masz generalnie na to trzydzieści dni, tak jak widzisz w Betfanie, możesz trzydzieści dni jechać na koncie tymczasowym i już jesteś zapisany do promocji, w której to Betfan da Ci trzy razy sto procent od Twojego depozytu, czyli trzy pierwsze Twoje depozyty będą podwojone, maksymalnie do dwustu złotych. Sytuacja wygląda tak, tak jak teraz widzisz, bo oni fajnie to akurat rozpisują, nie? Po założeniu konta, pierwsza wpłata, żeby zapisać się do podwojenia depozytu, trzeba wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych, maksymalnie dwieście. Jak chcesz wykorzystać maksa, to wpłacisz so-, wpłacasz sobie na pierwszym depozycie dwieście złotych, dostajesz dodatkowo dwieście złotych na grę. Drugi depozyt to samo, wpłacasz dwieście złotych, dostajesz dwieście złotych w bonusie. Trzecia wpłata to samo, wpłacasz dwieście złotych, dostajesz trzecie dwieście złotych w bonusie, czyli łącznie po trzech depozytach możesz zgarnąć od Betfana sześćset złotych dodatkowej kasy w bonusach. Żeby bonusy sobie odblokować, nie jest to skomplikowane, trzeba po prostu zagrać za środki, które wpłaciłeś, tak zwane środki rzeczywiste. Czyli jeżeli wpłaciłeś przykładowo te dwieście złotych, bo chcesz wykorzystać maksa i dostać dwieście złotych na grę w bonusie, no to po wpłaceniu dwóch stówek trzeba po prostu zagrać kupony za dwie stówki. W momencie, kiedy będziesz miał rozliczone kupony, kupon lub kupony, bo to można zagrać jeden lub kilka, nie? Za te środki rzeczywiste, to od razu możesz grać za bonus i to się tyczy każdego bonusu z tych trzech pierwszych depozytów. Myślę, że dosyć łopatologicznie wytłumaczyłem, wszyscy skumali. Dodatkowo Betfan, tak jak mówiłem, fajnie to rozpisuje. To jest krok po kroku wszystko rozpisane, obrót bonusem też fajnie rozpisany. Też trzeba powiedzieć, że całkiem sympatyczne warunki Betfan ma. Więc teraz zamiast czterystu złotych można od Betfana w trzech depozytach łącznie sześćset przytulić. Myślę, że kogoś pod Ligę Mistrzów i te dni z europejskimi pucharami na pewno to zainteresuje. Jeżeli ktoś chciałby sobie z tego skorzystać, jakby proces założenia konta yy, i weryfikacji konta gracza, nawet jak przez bank robisz to od razu, to łącznie z cztery minuty ci to zajmie, nie? Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie promocji powitalnej, śmiało w komentarzu pod tym filmem pytajcie, chociaż myślę, że tu jest wszystko dosyć jasne i klarowne, nie jest to jakaś skomplikowana promocja powitalna. Osoby zainteresowane tą promocją odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link do założenia konta w Betfan i trzymam kciuki za wasze zielone kupony. Zanim przejdziemy do kuponów tutaj YouTube'owych, do debiutów, szybkie dwa konkursy. Oczywiście musi być konkurs na rzuty rożne, na Ligę Mistrzów u nas na Facebooku, obstawiamy kropka info, nasza strona na Facebooku się nazywa, i rozdajemy dzisiaj kasę właśnie w Betfanie, więc przy okazji możesz coś kasy na grę zgarnąć. Żeby wziąć sobie udział w konkursie facebookowym, trzeba wbić na naszego Face'a. Link Ci zostawiam w opisie pod filmem i około godziny dziewiątej pojawi się post konkursowy z typowaniem rzutów rożnych. Zerknij sobie, o co chodzi. Serdecznie Cię do tego zachęcam. Link w opisie pod filmem i lecimy do konkursu tutaj na YouTubie. Zawsze jak robimy film z Betfana, powiedzmy, to konkurs robimy z Superbeta, żebyście nie musieli tymi mailami się kopać, bo wiadomo, że żeby e, wygrać w Betfanie coś trzeba maila podać. YouTube nie puszcza komentarzy z mailami, więc robimy w Superbecie dwadzieścia złotych standardowo do zgarnięcia. Subskrypcja kanału Obstawiamy jest konieczna i zostawienie łapy w górę tutaj pod filmem. Dziękuję bardzo. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Pafosem a Crveną Zvezdą. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta. Typujecie do godziny dwudziestej pierwszej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli dokładny wynik, minuta pierwszego gola. Oczywiście wygrywa osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszego gola. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja lecę do kuponów. Debiuty, tak jak mówiłem, i zaczynamy chyba od miłośnika piłki nożnej angielskiej, bo mamy kupon od Igora i mamy tutaj trzy typy wybrane z E F L Cup, to jest, słuchajcie, jedna trzydziesta druga finału, więc taka cały czas początkowa faza. E, dla mnie totalnie wróżenie z fusów, nie? Jeżeli chodzi o piłkę nożną angielską, to śledzę, oglądam, przypatruję się tylko Premier League. Jeżeli chodzi o niższe ligi, to tak jednym okiem zerkam, a jeżeli chodzi o taki E F L Cup, no to jeżeli już śledzę, to gdzieś w końcowych fazach. No o jednej trzydziestej drugiej za dużo się nie wypowiem. Moim zdaniem niektóre z tych topowych angielskich ekip mają takie podejście do tego pucharu, że może mają go po prostu w dupie, nie? Tutaj mamy zaproponowany zakład na to, że obie drużyny strzelą gola w meczu Wolverhampton i West Hamu. No to jest generalnie pojedynek ekip, które grają na najwyższym szczeblu rozgrywkowym, nie? Więc takie mocne ekipy z tych wszystkich, które biorą udział w jednej trzydziestej drugiej, no spotykają się już na tym etapie. Zdaniem Igora obie ładują tutaj bramę. Mamy w meczu Norwich i Southampton, proszę Ciebie, zakład na to, że obie drużyny strzelą gola albo będzie over dwóch i pół goli, czyli to jest tam to magiczny lub. Tutaj też obie ekipy z tego samego poziomu rozgrywkowego, bo obie ekipy z Championship. Jeżeli chodzi o to spotkanie, musimy obejrzeć albo po jednym golu minimum po obu stronach, albo ogólny over dwóch i pół goli pokryty przez nawet jedną ekipę. Jedno z dwóch musi się wydarzyć, oczywiście może i to, i to się wydarzyć. Ty i mamy jeszcze zwycięstwo Sunderlandu, nie? Sunderlandu, który wrócił po ośmiu latach do Premier League. Ja jestem bardzo ciekawy, jak ta ekipa podejdzie do, do tego pucharu, nie? Bo wiadomo, można się skupić na kilku frontach, na grze na kilku frontach, ale można się skupić jakby stricte na Premier League na przykład. To tutaj właśnie trzeba też wziąć to pod uwagę. Mamy pojedynek Sunderlandu z Premier League z ekipą Huddersfieldu, która gra na trzecim szczeblu rozgrywkowym, nie? Bo to jest League One, więc tutaj to nawet nie jest Championship. No Sunderland na pewno teoretycznie na papierze piłkarsko faworytem jest. Sklejka na angielską piłką, piłkę nożną od Igora. Idziemy dalej do kuponu od Adriana. Tutaj mamy, słuchajcie, połączoną Islandię e, z piłką nożną niemiecką. Za chwilę będzie ta Liga Mistrzów. Dwa pierwsze kupony to nie Liga Mistrzów. Mamy, słuchajcie, tak, zwycięstwo e, Stuttgartu. Stuttgartu, który gra też w jednej trzydziestej drugiej z Brunszwikiem. Jest też jedna trzydziesta druga Pucharu Niemiec oczywiście. No i tutaj mamy zderzenie ekip też na dwóch różnych, zderzenie z dwóch różnych poziomów rozgrywkowych, no bo Stuttgart, no wszyscy doskonale znają. Mocna ekipa, overowa, ofensywna, bardzo dobrze grająca drużyna, jeżeli chodzi o drużyny niemieckie. Brunszwik tuła się jak na razie po drugiej lidze niemieckiej. Start sezonu całkiem sympatyczny, no ale wiadomo, że to jest druga liga. Tutaj starcie ze Stuttgartem. Yy, Powinno być trudne dla nich, ale też jest pytanie, jak Stuttgart podejdzie do pucharu, do jednej trzydziestej drugiej. Wiadomo też, że jest takie typerskie powiedzonko, kto gra puchary, ten wcina suchary. I to się tyczy raczej właśnie takich pucharów jak E F L Cup, jak tutaj Puchar Niemiec, na takich bardzo wczesnych poziomach, nie? Mimo wszystko, czy tam etapach, mimo wszystko mamy czyste zwycięstwo Stuttgartu i mamy dorzucony over dwóch i pół goli w Islandii w spotkaniu pomiędzy Vikingurem Reykjavik a Vestri. Nie, tutaj jeżeli chodzi o samego overa dwóch i pół goli, to trzy zero pięć to jest średnia goli na mecz Vikingura, dwa zero pięć, czyli bardzo underowo, jeżeli chodzi o Vestri. Mamy do dyspozycji dziewiętnaście kolejek, więc to już jest taki mocny wyznacznik. No trzeba liczyć na to, że Vikingur tutaj powalczy o pokrycie overa, nie chcę mówić w pojedynkę, no ale jak na Islandię to dwa zero pięć, średnio gola na, na spotkanie to jest bardzo nisko, nie? Do tego mamy jeszcze dorzucone samo zwycięstwo gospodarza, czyli Vikingura. Takie coś od Adriana w debiucie i teraz zaczyna się ciekawie, bo mamy Ligę Mistrzów. Mamy Ligę Mistrzów od Michała za dwa i pół tysiąca złotych, ale zanim przejdę do tego kuponu, to zaproszę na Instagrama, bo na Instagramie Obstawiamy, też pojawiają się kupony i są to kupony oczywiście inne niż te tutaj, nie? Tam są publikowane inne kupony od ekipy instagramowej. Jeżeli chciałbyś sobie śledzić też kupony z Instagrama, czyli chciałbyś śledzić praktycznie wszystko, co się da, serdecznie zapraszam na Instagrama, albo sobie w aplikacji Wklep Obstawiamy, albo wbijaj w opis pod tym filmem i w opisie pod tym filmem znajdziesz link do Instagrama. Można wbić. Jesteś mile widziany. Zapraszam serdecznie.
Kupon od Michała za dwa i pół tysiąca złotych na pięć koła. Szkoda, że nie rozbity. Troszkę więcej kasy byłoby do wygrania, jakby to siadło. No ale i tak profit może być świetny tutaj, nie? Pafos Crvena Zvezda. Obie ekipy mają strzelić gola. Pafos na razie gra świetnie w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Naprawdę trzeba im to oddać. Przyznaję się bez bicia, spodziewałem się o wiele gorszej gry od nich. A oni, no nie dość, że przeszli tą poprzednią rundę, wiadomo, to tutaj w pierwszym spotkaniu z Crveną na wyjeździe wygrali dwa do jednego, grając naprawdę dobrą piłkę. Teraz mają wszystko do rozstrzygnięcia na własnym terenie. Moim zdaniem są, no są bliżej awansu, kurwa, bo wygrali na wyjeździe, no to co za bzdura. W każdym razie mamy tutaj zakład na to, że powtórzy się to samo, co było w pierwszym spotkaniu. Obie ekipy w regulaminowym czasie gry muszą strzelić po minimum jednym golu, czyli klasyczny B T T S. Do tego mamy dorzucony over dwóch i pół goli w meczu Sturm Graz i minimum jedno trafienie Bodo. No bardzo jestem ciekawy, jak Sturm Graz podejdzie do tego spotkania. Wiadomo, nie można powiedzieć, że już na pewno nie mają awansu. No dobra, dostali na pysk w Norwegii pięć do zera. Nie wiem, czy ktoś takie wyniki odrabiał. Pewnie tak, pewnie tak. Na, na, w kwalifikacjach do europejskich pucharów. Pięć bramek jest do odrobienia, nie? Yy, no mamy zaproponowany minimum jeden gol Bodo i minimum trzy gole w tym meczu. No bo tu generalnie nie ma nic do stracenia ten Sturm Graz. Czy oni pójdą ofensywnie, czy się utkają w defensywie, to jakby nie ma znaczenia, bo jak się utkają w defensywie i, i co? I nie zaczną odrabiać tych strat, to i tak odpadną, nie? Tu trzeba wejść od razu na bombie, spróbować zaatakować, zapitolić trzy bramki w pierwszej połowie i będzie nerwowo, nie? W każdym razie tak to widzę, że tutaj jakby no nie ma nic do stracenia. Wydaje mi się, że ani jedni, ani drudzy nie będą defensywnie grali. No bo w sumie po co, nie? Bodo może mieć w ogóle w dupie ten mecz i starać się to kontrolować faktycznie. Ale wydaje mi się, że Sturm Graz, mimo wszystko, chciałbym, żeby tak było, narzucą tutaj mocne tempo od pierwszej minuty. No też wi- wiadomo, trzymam kciuki, żeby te gole się pojawiały, żeby te kupony tutaj siadały, nie? Jest over dwóch i pół goli w tym meczu, minimum jedno trafienie Bodo do tego yy, i to jest kupon na pięć koła. Dalej mamy propozycję od Patryka. I ten kupon, powiem wam szczerze, podoba mi się. Mamy rzuty rożne Crveny. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Crveny, to jest trzynaście, dziesięć, trzy i trzy. To są cyferki rzutów rożnych nabijanych przez Crvenę. W tym pierwszym meczu z Pafosem oni sami nabili trzynaście rożnych. No wiadomo, gonili, gonili wynik od pierwszej minuty praktycznie, nie? Sami nabili trzynaście kornerów i naprawdę, wydaje mi się, że tutaj, no może nie powtórzy się sytuacja, że tyle rożnych sami nabiją, ale też muszą gonić wynik, muszą odrabiać tą stratę z własnego terenu, a Pafos pewnie też nie będzie stał i się przypatrywał, jak Crvena gra, nie? Nie. Układ idealny to strzelony gol przez Pafos i już w ogóle ofensywa, gonienie Crveny, bo tak to wyglądało w pierwszym meczu. Mamy propozycję zakładu na to, że Crvena nabije rzuty rożne drużynowe i mamy rzuty rożne w meczu Kairatu i Celticu. Przypominam, tutaj Celtic zawalił pierwszy mecz, było zero do zera. E, I tutaj mamy tak.
Ostatnie mecze Kairatu. W meczu z Celticiem było łącznie osiemnaście rożnych, z czego piętnaście nabił Celtic. Wcześniej w meczach Kairatu osiem, jedenaście, dwanaście overowa ekipa, jeżeli chodzi o ostatnie mecze pod kątem rzutów rożnych. Ostatnie mecze Celticu, no wiadomo, te osiemnaście w pierwszym meczu, wcześniej przed tym meczem też było osiemnaście rożnych meczowo, siedem i trzynaście. Do tego jest doklejony over półtora gola, do tego, czyli do overa rzutów rożnych w tym meczu i minimum dwa gole w tym spotkaniu. Moim zdaniem, moim zdaniem Celtic to robi. Moim zdaniem Celtic przejdzie dalej, moim zdaniem Celtic wygra to spotkanie, moim zdaniem będzie over rzutów rożnych i moim zdaniem będą dwa gole minimum, dlatego podoba mi się ten kupon od Patryka. To jest propozycja ciekawa. Nie podoba mi się natomiast, ale to jest tylko moje zdanie, kolejny kupon grany trzy razy siedemset złotych na trzy razy dwa tysiące dwa od Szymona. Awans Kairatu. Moim zdaniem Celtic zlekceważył w pierwszym meczu Kairat. Gdzieś tam było takie założenie, że a, walniemy ich na pewno i tak, i tak. No okazało się inaczej, ale moim zdaniem Celtic jest ekipą lepszą. M- możemy się tu nie zgadzać, nie? Nie podoba mi się typ, nie zagrałbym typu na awans Kairatu, bo wydaje mi się, że mi-, mimo tego, że to jest spotkanie wyjazdowe, to wydaje mi się, że Celtic to ogarnie. Wydaje mi się, że Celtic przejdzie do kolejnej rundy, ale oczywiście mogę być w totalnym błędzie. Oczywiście też nie muszę, nie muszę się zgadzać z tymi wszystkimi kuponami, które tu są publikowane, no bo to by nie miało sensu, nie? Na awans Kairatu nie dałbym ani jednej złotówki, szczerze. O, ta, ja wiem, kurs jest kuszący, ale ja bym nie dał. Tutaj mamy więcej niż jedną złotówkę, bo mamy trzy razy siedemset złotych zapakowane na to. I zobaczymy. Coś takiego w debiucie od Szymona. Singiel. No single zawsze się chwali, nie? Zaw- fajnie się gra single. Ostatnio też były takie. Ten na przykład over trzy i pół goli w meczu Bodo i Sturm, nie? Tydzień temu był tutaj na YouTubie i też to siadło pięknie, ale ten akurat mi się... To ten akurat mi się nie podoba. Zobaczymy, zobaczymy, może się mylę. Dwa kupony jeszcze przed nami, ale zanim te dwa kupony, to serdecznie zapraszam na naszą grupę facebookową, ponad sto tysięcy ludzi. I tak jak ostatnio na poprzednich filmach mówiłem, budzi się ta grupa do życia ze względu na to, że wróciły wszystkie rozgrywki piłkarskie, nie? Pojawiają się kupony, pojawiają się propozycje, pojawia się dyskusja, pojawiają się w końcu trafione kupony też. Generalnie grupa na Facebooku, jak każda inna, dostępna dla każdego z Was. Typy bukmacherskie Obstawiamy się nazywa, a link zostawiam Ci bezpośrednio w opisie pod filmem. Możesz wbijać i oczywiście jesteś mile widziany. Serdecznie zapraszam. Przedostatni kupon jest od Bartka. No, zwycięstwo Celticu podoba mi się. Mówię, to mi się podoba, to mi się podoba. Zwycięstwo Celticu, czyli po prostu ja tu się zgadzam z Bartkiem. Wydaje mi się, że Celtic jednak zepnie dupę, nie zlekceważą drugi raz Kairatu i to spotkanie wygrają, ale mówię, tu na pewno będą dwa obozy, bo już wiem, że na Discordzie ludzie pisali, o, Kairat mocny, Kairat dzisiaj wygrywa. Może tak, może tak, ja nic totalnie więcej od was nie wiem. Mówię tylko, jak mi się wydaje i jak ja czuję, nie? Jako typer taki jak i wy. Więc zobaczymy, który obóz dzisiaj tutaj, bez złości oczywiście, będzie miał rację. Czy Celtic, czy Kairat. Moim zdaniem e, wybór na zwycięstwo Celticu jest dobry. Do tego mamy dorzucony over dwa i pół goli w tym meczu w Pucharze Niemiec, Eintracht Braunschweig z, z, ze Stuttgartem. Po prostu trzy gole w regulaminowym czasie gry muszą się pojawić. No i mimo wszystko jest Pafos z podpórą i overem półtora gola, nie? Zakład na to, że Pafos nie przegra z Crveną i że w całym spotkaniu w regulaminowym czasie gry zobaczymy minimum te dwa gole. Ciekawa sklejka i powiem Ci szczerze nawet, że no ta sklejeczka też mi się podoba. Ta sklejeczka też mi się podoba, bo faktycznie Pafos na własnym terenie może być groźny yy, i ta, ta sklejka z podpórką na Pafos może być dobra. Ostatni kupon od Huberta. Mamy, słuchajcie, over dwa i pół goli. Jeszcze raz ten mecz, ale Pafos jest dzisiaj katowany z tą Crveną. Over dwa i pół goli w tym meczu, czyli w regulaminowym czasie gry musi się po prostu powtórzyć to samo, co w pierwszym spotkaniu. Generalnie wiadomo, spotkania rewanżowe w jakichkolwiek pucharach mają to do siebie, że tak naprawdę niektóre ekipy nie mają nic do stracenia. W pierwszym meczu wiadomo, możesz się trochę badać. Jedni i drudzy mogą podejść defensywnie, badać przeciwnika, nie chcąc popełnić błędu, którego potem może nie da się odrobić. No mecz rewanżowy to już jest zupełnie inna sprawa, bo jedna drużyna zaraz odpadnie. I to ta jedna drużyna przeważnie musi gdzieś tam troszkę ofensywnie podejść, nie? Więc te, te mecze rewanżowe mogą być zupełnie inne niż mecze pierwsze. Tutaj over dwa i pół goli po fajnym, kuszącym kursie. Biorąc pod uwagę, że Crvena musi się rzucić od razu do ataku, a Pafos może mieć gdzieś tam okazję do konterek, to może też taki over po takim kursie nie jest najgłupszy w tym meczu. Do tego rzuty rożne drużynowe Celticu. To co mówiłem, Celtic to nie jest dużo do odrabiania, bo to jest zero zero, no to strzelają jednego gola i fajnie, nie? Więc tutaj też może być tak, że Celtic walnie szybko dwa gole i gdzieś tam te rożne nie będą się pojawiały, ale im dalej w las, im, im, im dłużej mecz będzie trwał, tym bardziej komuś dupa będzie się paliła. Wiadomo, dogrywka przy zero zero to też nie jest jakaś tragiczna sprawa, ale weźmy pod uwagę, że, że Celtic przy zero zero w pierwszym spotkaniu bił te rożne. Nabili piętnaście kornerów w pierwszym meczu z Kairatem i tutaj ta linia moim zdaniem jest też całkiem sympatyczna. Zresztą wiecie, jak ja, jakie mam podejście do overa rzutów rożnych, nie? Coś takiego od Huberta. I przypomnę ci, nawet na dzisiaj, nawet na dzisiaj to jest dla ciebie. sześćset złotych daje Betfan na grę. Tobie w trzech depozytach. sześćset złotych normalnie dodatkowej kasy. Jeżeli ktoś nie ma konta w Betfanie, to jest całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher, to można z tego skorzystać. Można z tego skorzystać, zakładając sobie konto w Betfanie z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta trzeba oczywiście zaakceptować zgody marketingowe. Można zweryfikować od razu konto gracza, ale masz na to trzydzieści dni, tak jak widzisz, i już. Jesteś zapisany do promocji, w której Betfan daje Ci sto procent od pierwszego, drugiego, trzeciego depozytu do dwustu złotych. Łopatologicznie, nie, pamiętaj, że łapiesz się do promocji wpłacając minimum pięćdziesiąt złotych. Jak ktoś płaci poniżej pięćdziesięciu, nie dostanie podwojenia. Przykładowo pierwszy depozyt robisz sobie dzisiaj. Wpłacasz określoną kwotę od pięćdziesięciu do dwustu. Będę tłumaczył na przykładzie dwustu złotych, bo wiem, że większość z Was chce zgarniać zawsze maksa z promocji, skoro już z tego korzystacie, nie? Czyli wpłacacie dwie stówy, dostajecie dwie stówy w bonusie na pierwszym depozycie. Drugi depozyt to samo, wpłacacie dwieście, dostajecie dwieście, trzeci depozyt to samo. Tyczy się to trzech pierwszych depozytów, czyli na każdym z trzech pierwszych depozytów, jeżeli wpłacisz dwie stówy, dostaniesz łącznie Trzy razy dwie stówy, sześć stów na grę dodatkowo w bonusie. Normalnie sześćset złotych na grę. Żeby z bonusów sobie korzystać, trzeba zagrać kupony za środki rzeczywiste, czyli za ten hajs, który wpłaciłeś. I jak będziesz miał już te kupony albo kupon jeden rozliczone, to od razu możesz grać za bonus. Wszystko masz tutaj fajnie rozpisane teraz na ekranie, bo Betfan akurat fajnie to rozpisuje na tych banerkach. Można korzystać nawet i dzisiaj pod Ligę Mistrzów. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to takowe osoby odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. A za oglądanie do samego końca dziękuję i trzymam kciuki za zielone. Pozdro siema, Elonara!